Witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiejszy film poświęcony jest jednej z najważniejszych modlitw w chrześcijaństwie, modlitwie pańskiej, znanej również jako Ojcze Nasz. Ta modlitwa, przekazana nam przez samego Jezusa Chrystusa, jest fundamentem naszej wiary i codziennym przewodnikiem w życiu duchowym. Zapraszam do wspólnej refleksji nad jej słowami i znaczeniem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Refleksja. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Rozpoczynając modlitwę, zwracamy się do Boga jako naszego Ojca. To przypomnienie o naszej więzi z Nim, jako dzieci z Ojcem, pełne miłości i zaufania. Kiedy mówimy, któryś jest w niebie, uznajemy Jego wszechmoc i świętość, ale także Jego obecność w naszym codziennym życiu. Święć się imię Twoje. Modlimy się, aby imię Boże było uwielbione na całym świecie. To wezwanie do nas, abyśmy swoim życiem świadczyli o Jego miłości i dobroci, czyniąc wszystko na chwałę Boga. Przyjdź królestwo Twoje. Wyrażamy pragnienie, aby Królestwo Boże zapanowało na ziemi. To modlitwa o sprawiedliwość, pokój i miłość, które są znakami obecności Boga wśród nas. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Poddajemy się woli Bożej, prosząc, aby Jego plany i zamierzenia realizowały się w naszym życiu, tak jak dzieje się to w niebie. To wyraz pokory i zaufania w Bożą mądrość. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Prosimy Boga o codzienne zaopatrzenie, nie tylko materialne, ale również duchowe. Chleb powszedni to także Słowo Boże, które karmi naszą duszę. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Błagamy Boga o przebaczenie naszych grzechów, jednocześnie zobowiązując się do przebaczenia tym, którzy nas skrzywdzili. Przebaczenie jest kluczem do pokoju serca i harmonii w relacjach międzyludzkich. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Prosimy Boga, aby chronił nas przed pokusami i złem, które mogą nas oddalić od Niego. To modlitwa o siłę i mądrość w trudnych chwilach.
Modlitwa Pańska to nie tylko słowa, które powtarzamy, ale głęboka medytacja nad naszą relacją z Bogiem i Jego obecnością w naszym życiu. Zachęcam Was do codziennego odmawiania tej modlitwy z pełnym zaangażowaniem serca i umysłu. Niech Ojcze Nasz prowadzi Was na drodze wiary i umacnia w duchowych zmaganiach. Dziękuję, że byliście ze mną w tej refleksji nad modlitwą Pańską. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę o subskrypcję naszego kanału, polubienie i podzielenie się nim z innymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech Bóg Was błogosławi.